Więc?
Panie, interesować się sprawami. Żeby nie było jak ze młynem u nas w podpór.
Okej, moi drodzy, także udało nam się złożyć rynsztunek wiarołomcy. Do tamtych mieczy mam sentyment, więc schowałem je do skrzyneczki. Do zbroi w sumie też miałem, ale ją przez przypadek sprzedałem i jest tak droga do odkupienia, że się nie opłaca wracać do sentymentu. I zanim jeszcze przejdziemy, to przeczytamy wszystkie książki, które ostatnio zdobyłem, bo później będą z tym same problemy.
Dobra, to powinno być wszystko. Też możliwe, że przeczytałem kilka razy to, co już było.
Znam tę twarz.
O, ale ścinka. No i lećmy
Zgraja chłopków roztropnych.
do Henselta.
Król jest zajęty. Wróć wieczorem.
Co?
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
A ty?
Bywaj.
Dobra, no to poczekamy do wieczora. Witam.
Psia krew, bajzel nie obóz.
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
<clears throat> Król Redanii, Radowid V, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta, dziedzica... Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Wobec tragicznej śmierci księcia Busiego koronę temerską dziedziczy jego siostra Anais.
Wiedźminie, brałeś udział w walkach o twierdzę Lawaletów. Ile lat ma księżniczka?
Jest za młoda, by rządzić.
Przypomnij mi, kto jest jej matką?
To królewska córka. Foltest chciał ją uznać.
Foltest nigdy by tego nie zrobił. Gdyby policzyć bękarty, które ja spłodziłem, to mógłbym nimi obsadzić wszystkie trony północy. Co tam się do cholery dzieje? Straże!
Cholera, będę się pojedynkować? Tak, będę. Albo nie? Tak, będę, bo teraz go wypchnąłem z namiotu i będę tu się bił. No dobra, i masz ataki elfa na 100%, masz dwa miecze. O! Nie fajnie, ale mam pancerz wiarołomcy. Kurde! Ale mnie zaciepali! Jezu! Nie mogę, nie mogę, muszę defensywnie grać. Użyjemy petard, znaków, wszystkiego co mam.
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie! <laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
No dobra. Mogę przeszukać tego ziomka, czy nie? Szkoda, że dwóch nie zabiłem, bo to pewnie był Wiedźmin. Znowu. No ale dobra. Czyli to już zrobimy w następnym odcinku. Także trzymajcie się.